Hej, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z serii Minecraft na moim świecie. Yy, w dzisiejszym odcinku, pff, no może inaczej. Jeszcze nic nie zrobiłem od poprzedniego. Prawie. Co zrobiłem, to zobaczycie potem. Yy, no, w dzisiejszym odcinku jeszcze przed tym jak pójdę pff, na nową serię zrobię, to po pierwsze chciałbym sobie zenchantować narzędzia. Tam jest mało biblioteczek, wiem o tym, ale moja zbroja została tylko taka, więc chciałbym mieć nową, znaczy trochę zenchantowaną. Yy, właśnie, a potem chciałbym wyruszyć na podróż na przeszukiwanie nowych terenów z jeden osiemnaście i tam szukanie nowych rzeczy. Wiem, że mało zostało dodane, ale jednak coś zostało, więc chciałbym poszukać i pozwiedzać. Więc tak, taki jest plan na dzisiejszy odcinek. Ja szybko wezmę to, co jest potrzebne mi i zaraz się znowu odezwę. Dobra, więc mam już praktycznie chyba wszystko, co będzie mi potrzebne. Czy nic takiego nie ma. Myślałem, by wziąć konia, ale pff, znaczy no, jakiegoś osiodłać. Bo jak pamiętacie, no, w tamtym kierunku tam jest, o, właśnie, konie. Nie widać go też żadnego. No właśnie, bo są tam są konie i myślałem, by jakiegoś osiodłać, ale jeśli mi trafi na jakieś no, duże jezioro albo m-, m-, ocean, no to musimy kogoś przeprowadzić, a nie mam żadnego workera, ani w smyczy, więc wolę iść na piechotę. Ja dobra. Więc co, teraz muszę sobie coś zenchantować. Poziom też nie mam jakiś bardzo duży, więc sobie biblioteczki powinno z-, ten, wystarczyć. Dobra, zobaczmy, co tu mamy. Gdzie zniszczalność, ochrona. Mm, ochrona przed ogniem. Okej. Okay. Nic jakoś bardzo dobrego. Ochrona. Ochrona przed wybuchem. No, okej. Też mogę sobie założyć. Niszczalność. Ochrona. Ochrona. Niezniszczalność, ochrona, ochrona. Dobra. U, do zniszczalności jeszcze trzy. Hmm. Okej, to jest ochrona trzy. O, przed wybuchami cztery. Chyba wezmę normalną ochronę. E, i tylko to. Przed pociskami, ochrona przed ogniem. Hmm, nie mam więcej expa. Kurde, jeden poziom brakuje. Znaczy pół poziomu. Nie, walić. I tak będę, będę to, no, po prostu zdejmował ten enchant, jak będę miał pełny ten. Eee, przed ogniem raczej. Tylko to, no trudno. Dobra, na szybko sobie odłożę ten lapis, bo nie będzie mi potrzebny.
Ej, miał mir. Musi zostać na zewnątrz, bo się buguje i kiedy daję mu po prostu spać w moim łóżku, to potem się pojawia na dachu. Taki problem. A nie chcę go ciągle zdejmować. Więc no, dobra, więc mam jedzonko. Nie będę więcej chlebku, bo sobie upiekłem rybki, które łowiłem. Dałbym tobie, ale ty jesz tylko surowe. No trudno. O, chcesz? No, nie działa. Jak mówię. Ale dobra. Zobacz, ja się, a, jeszcze mogę mieczyk zaenchantować, tylko zobaczę, co jest na szybko. Jeśli będzie coś wartego, to sobie zaenchantuję. Grabież. Grabież trzy. Dobra, jest coś wartego. <laughs> Nie dobra, e, ja będę iść w tamtym kierunku mniej więcej. Zobaczę, sobie zaenchantuję i zacznę iść. Jak znajdę coś ciekawego, to się odezwę. Okej. To cześć. No i zaczął padać deszcz. No to no, dobra, i tak już idę. Cześć. Kurde, może to nie są jaskinie z jeden osiemnaście, ale, ale kurde, dżungla. Chyba dżungla? Jak się nazywa ten biom? Ten biom nazywa się Sparse Jungle. Nie wiem, czy to się różni normalne dżungli. Mam nadzieję, że to będzie kakao. O, jest. Um, wezmę sobie jeszcze trochę lian. Kakao. Może jakaś sadzonka mi wypadnie? O, jest jedna. Może jakaś jeszcze jedna? Proszę. O, jest. Dobra. To i tak zaraz zniknie, więc przynajmniej powinno. Dobra. Zobaczmy co jeszcze. Może to będą melony. Tam lubię. No, to raczej jest teren z jeden osiemnaście.
Ja w dzisiejszym odcinku nie chcę jakoś zbytnio, no, odkrywać mojego świata, bo chciałbym to zostawić też na jeden dziewiętnaście. Tam, tam też mają się pojawić nowe rzeczy. Na przykład Warden. Dobra, ja pójdę poszukać czegoś jeszcze. Jak coś znajdę, to się znowu odezwę. E, no a więc znalazłem mapę i idę właśnie po skarb. Chciałem właśnie znalazłem ją w tych ruinach jakby domku, domków jakby pod wodą. U, statek. Bo też można zwiedzić. Ja tam idę. Tylko czemu nie chcę mi wisiąść? Halo. E, dobra, to ja za chwilę wracam. Jak to się naprawi. Dobra, jestem. Właśnie co ten statek skrywa za skarby? O, jest skrzynka. Postawię sobie drzwi. I... Nie, ziemniaki. I potrawka, można będzie ją zjeść. Zresztą do ziemniaków nawet nie biorę. Wiem, że, wiem, że używanie drzwi to jest exploit, ale... No, pff, czemu nie? Ja nie widzę nawet problemu zbytnio. I kolejna mapa. I taka też zwykła mapa. Mogę sobie w domu użyć. Nie, to jest ta sama, dobra, to mogę użyć. Dobra, nic tu ciekawego nie było. Nie, dobra, płyniemy do tego skarbu. Zaraz wracam, jak tam. W sumie nawet nie trzeba, bo jestem blisko w sumie. Tutaj, no. O, widzimy już ten ląd. Od tej strony, no. I chcę użyć kolejnego life hacka, którego widziałem. O. Dobra, to za chwilę sprawdzę. A może teraz? Dobra, bo i tak muszę tam dalej płynąć. Jeszcze za chwilę. Pająk. Co odpycha? Dobra. Gdzie tu jest? O. Ojej, nic mi to nie dało.
Dobra, nic tam nie było ciekawego, tylko jakieś kolejne zupki. Marchewki. Okej, jakaś jaskinia. Nic tam nie ma. Nie, już to minąłem? Co jest? Dobra, ja bym chciał sprawdzić kolejny trik, jaki widziałem. Bo widziałem, że jeśli... E, jak są proporcje chunk i pierwszy ostatni jest na dziewięć, to tutaj powinna być od razu skrzynka. O, jest. Nie wiem, czy to po prostu głupi fart, ale jest. Okej. Okay. Czemu nie jestem głodny? Mogę ten zjeść jedną z tych zupek od razu. Bo każdy może mieć inny efekt na rzecz. Ten piesek tak pewnie wywalę. Okej. Dwa diaksy są. Nie, mapa mi niepotrzebna. Serce, co, no, no. Pff. Wejdź. Patyki. Wyrzucam. T N T mi niepotrzebne nawet. Miedź mam w domu. Jeszcze emeraldy. Hmm. Kurde, bardzo chciałem sprawdzić, co robi ta zupka. Dobra, na szybko sobie pobiegam. A, mogę ją zjeść bez głodu? A, tak. Czemu o tym zapomniałem? Zupki można jeść bez głodu, te zupki. Dobra, wejdźmy emeraldy. A, jeszcze tą mapę mogę zostawić, dobra. T N T. <laughs> Ja zabieram.
No więc ja idę dalej szukać jakichś ciekawszych rzeczy. I no, zaraz się widzimy. Znowu ta, znowu ta dziwna dżungla? Kurde, arbuzy. I zatopiony statek. Tylko znowu coś się będzie walić. No i zjem sobie kolejną zupkę. No, to był cały pomysł. Dajcie arbuzy. Cosik się pali. No trudno. No, a tyle powinno na razie wystarczyć. Dobra. No, tam taki cały stateczek. Taki wiszący po prostu w wodzie. No. I te zupki sobie już sprawdzę. No, genialnie. No, pff. Super. Dobra. I jeszcze tutaj jest skrzynka. A. Otwieraj się, no. Sezamie, otwórz się. O. Pff. Zegarek? Nie wiedziałem, że to był zegarek może znaleźć. Eee. No, to jest jakiś inny skarb. Czemu ona jest pośrodku oceanu? Hmm. Pójdę tam, no. Zupkę.
Ech, dobra. Kurde, noc się robi. Ja tam za chwilę popłynę, tylko najpierw muszę się wyspać. E, tak, tonę. No, za chwilę to. E, więc ja tam zaraz popłynę, tylko najpierw się wyśpię i się widzimy na miejscu. Kurde, zamiast odcinka, gdzie... No, zamiast odcinka, gdzie miałem e, no, chodzić po jaskiniach najnowszych, to łażę w tej wersji i zbieram skarby oceanu. No trudno. No, znowu spróbuję zrobić ten trik. Jest dziewięć i jest dziewięć. O, no jest skrzynka. I to musi lecieć, prawda? Kurde, ale tam hałasują. Złoto mi niepotrzebne zbytnio. Płatki na oddychanie, drugie serce oceanu, one się stakują, więc jest git. Um, no, no, trochę jednak, no więc no, w tym odcinku się tak trochę tutaj znalazłem, więc do kopalni pójdę innym razem. Ja na razie wracam i no co, widzimy się, jak wrócę do domu. Um, dobra. No to zbyt zachęcająca jaskinia, by do niej nie wejść. No to na szybko pójdę. Pozbieram to, co fajne. No i no. Wrócę sobie do domu. O ile przetrwam. Właśnie. Wow. Witamy w gigantycznym, automatycznym mob grinderze. Jak spadają i trafią na te kamienie, no te stalaktyty, stalagmity, to od razu giną. Zadają duży damage, jeśli nie spadnie. Nigdy spadną ci na głowę.
Ale nic tu nie widzę ciekawego. Tylko więcej tych, no. Stalaktytów, stalagmitów. Ale nic więcej. Więc właśnie stąd wynoszę. I widzimy się w domku. Dobra, więc e, nie pożegnamy się w moim domu, ale pożegnamy się w tym oto zameczku. Dlaczego i co to w ogóle jest? Otóż to jest, no, nie, oaza bezpieczeństwa, save point, X V X V. Tutaj po prostu jest spawn. To jest takie, no, miejsce, żeby odpocząć. Jak się zgubię, to mam kompas, zawsze mnie poprowadzi tutaj. Często budowałem takie miejsce, miejsce, że po prostu na jakieś długie wyprawy, żeby mieć gdzie po prostu odpocząć, no bo gdy się zgubię. Znaleźć takie miejsce, no i tam pokazuję najbliższe jakieś ważne miejsca, na przykład tutaj właśnie mam dom. Co będzie na kolejnych miejscach? Nie wiem. Jeszcze tutaj nie dokończyłem tego, jeszcze muszę kilka rzeczy zrobić, ale no. Są tutaj piecyki, farma jagód, farma ziemniaków, ognisko, hmm, łóżko. Nie chcę, żeby przetrwać noc miejsce. W tamtym kierunku właśnie gdzieś jest mój dom, nie mam jeszcze dokończonej ścieżki, ale to no, kiedy indziej. A więc no. Żegnam was oto no, na spawnie tego świata i widzimy się w kolejnych odcinkach. Może w kolejnym mi się uda znaleźć nowe jaskinie. Cześć.